Lubię BLABLACAR. Głównie trafiają się dupeczki. Albo pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Z dupeczkami zawsze spoko. Można pobajerować, zawsze jest ten element napięcia. A może nagle do pały pociśnie, może jakaś dzika. I czekasz te pięć godzin i myślisz sobie, no dawaj, kurwa, koło lasu jedziemy. Jedno słowo twoje, jeden gest, spojrzenie. Obliż usta. Wtedy ja zjeżdżam do lasu, rozpinam rozporek, a ona drze mordę, że co ja odpierdalam. Dramat. Na chuj drzesz ten ryj, małpo! Nawet go jeszcze nie wyciągnąłem, a ty się zachowujesz, jakbym ci miednicę złamał. Ale weź tu gadaj z taką. Na wszelki wypadek od razu blokuję drzwi. Dla bezpieczeństwa. Wyjebie taką na zewnątrz, wpierdoli się na ulicę po samochód i co? To ta jeszcze głośniej drze ryja, że ratunku gwałciciel! No to ja już wkurw. O co ci chodzi, kurwo, zawrzyj ten pysk! No i później nie mam już innej opcji, żeby ją uciszyć. Muszę pchać jej do paszczy. BLABLACar to nie są łatwe podróże.